Nie umiem zaczynać, nie lubię. Znaczy wiesz, jak jestem u kogoś, to się mogę wygłupić, ale tak u siebie to tak nie umiem, bo nie wiem co powiedzieć.
No normalnie, no, siema.
Ty zacznij.
Z tej strony Szczęśliwy Ziemniak.
Siema z tej strony. A nie Xao?
<laughs> Szczęśliwa Xao.
O, no i proszę, jak pięknie. A ja jestem chaotycznym kartoflem. No i mamy intro. Jezu, w ogóle jaka mina cudowna.
O, takie, wiesz, takie.
<laughs> W każdym razie w takim razie jest ze mną szczęśliwa Xao i jestem ja, chaotyczny ziemniak. I Xao uczy mnie grać w Simsy, bo wyszło, że nic nie umiem w tej grze i generalnie Feng nas zaprosił na coś a la randkę, tylko że jego żona tutaj sprzedaje i w ogóle to coś przyszło? Jakiś Klemens? Nie wiem, to chyba jakiś papcio mróz jest, nie?
No dokładnie, to jest on.
I wszyscy jogują na zakupy. Nie widziałam, żeby ktokolwiek był tak szczęśliwy idąc na zakupy.
Nie, no nie widziałeś na przykład jak było otwarcie Biedronki albo jakiegoś Lidla? To w sumie to tak wyglądało. Tak biegli.
<laughs> No myślę, że tam to bardziej się taranowali. Ale w każdym razie naszym głównym celem, nie wiem, zobaczymy ile nam <laughs> zejdzie odcinków, jest zdobycie Fenga. To jest dla mnie wieża nie do zdobycia. Nie umiem zdobyć tego mężczyzny.
Martwi mnie twój wzrost, że ile nam zajmie to jeszcze odcinków.
No. <laughs>
<laughs>
No bo kurde, Feng jest wieżą nie do zdobycia. To jest jedyny mężczyzna, który oparł się mojemu ziemniaczanemu urokowi, tak? To jest coś musi być nie tak.
No, grubo nie tak.
Ale no patrz, jakby było pięknie. On taki czarny, ja taka biała. W ogóle co on ma za ciapki jakieś dziwne na nogach? Co to są za jakieś mokasyny?
To są góralskie papcie.
Ej, halo! Halo, Feng! <laughs> Co to jest? What are those? A ja mam jakieś takie też dziwne buty.
Porażka.
O.
No to wcale nie są lepsze.
Coś powinnam wypełnić, nie? Żeby znowu nie dostał minusa za spotkanie.
Kup coś. No to kup coś. No to nie wiem, co tam jest w ogóle na tym targu.
Ej. Jakieś gunwo. Fotel gamera.
O, ten fajny, ten różowy. Zarąbisty.
Różowy?
No.
Dobra, bierzemy. A zobaczmy, ile co ta lamusiara sprzedaje.
Kryształy. Diament.
Diament. To jakiś tani.
Podróbka.
Wow, kupiłam. I co? I to już jest zaliczony super festiwal życia!
Tak, <laughs> dokładnie tak.
Gdzie jest Feng? Gdzie jest Feng? Zgubiłam Fenga. Poszedł znowu chlać? Tak, swoją drogą jakby coś... O, nie jest w kiblu.
Nie, proszę srać.
Jakby ktoś się zastanawiał, czemu mówię znowu, to dlatego, że generalnie nagrałyśmy, słyszałem, że jakieś 20 minut nagrania, ale mój komputer właśnie zapisze swoją drogą, stwierdził, że pora się zwiesić, wywiesić i nagranie poszło się kochać. Także przeżywam właśnie.
No.
Chodź, wychodź, kochanie. Aha. Co on będzie śpiewać karaoke? Beze mnie? Nie, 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 śpiewamy w duecie.
No, kurde!
Czemu on nie chce? <laughs> Nie szanuje mnie, no jesteśmy nawet w grupie razem.
On nas nie kocha. On nas nie
Nigdy nie czułam się tak upokorzona. A może zaśpiewam mu coś jazzowego? Klasyczne piękno. O, to będzie piosenka o mnie.
O.
Zakocha się we mnie teraz. Co to ma być?
Ja pierdzielę. No nie!
O, usiądź, usiądź.
Wczujmy się w rytm.
A, jaki on jest chamski do tego, no nie mogę.
Dobra, ale przynajmniej siedzi i słucha. Może narzekać, że jest źle, ale szanuje to, że jesteśmy złe.
Wiesz co, ale to nie jest prawdziwy przyjaciel.
<laughs> No bo on nie ma być naszym przyjacielem, ma być naszym nasieniodawcą, <laughs> tak?
<laughs> Nawet...
Jak widać, idzie mi świetnie, mam na czerwony. <laughs> Na czerwono, bo wiecie, różowy jest dla słabeuszy, czerwony to prawdziwa miłość.
No. No dokładnie.
<laughs> Kill me. Raz mi się udało, chyba dał sobie dać różę i potem, bo był festiwal miłości, rzuciłam na niego konfetti i się obraził.
Mhm.
<laughs>
Ojej. Czyli w sumie nawet nie trzymałaś go za rękę.
Tak, nigdy go nie trzymałam za rękę, ani za pitoszka. Jest mi przykro. O, znowu twoja simka przyszła. Znowu się wprasza.
Maro.
O Jezu, ten to wygląda strasznie, kto to jest.
No.
Björgen Björksin. Wygląda jak stary dziadek. I do tego nosi taki dziwny sweterek, jest taki umięśniony.
No taki jest ciepły trochę, nie?
Jezu, widziałaś to?
Co? Co?
Feng, wiesz jak się robi to takie okej rękami? Z kciukiem i wskazującym, to Feng to przez chwilę miał, tak jak teraz siedział.
No?
Ej, w ogóle... Ja ci to sklipuję potem. <laughs> O, widzisz, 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 widzisz!
Dobra. Dobra. No!
Ej, okej.
Illuminati.
Confirmed. Ale w ogóle czemu on tak trzyma rękę, jak będzie jeść chipsy? O co chodzi? On już jest przygotowany. Jakby ktoś chciał mu zabrać chipsa, to on ci go wyrwie, nie? <laughs> Jest. Ja się nie nadaję do tej gry, naprawdę. Co się dzieje? A, ktoś śpiewa. A to ja się widzę, wczułam.
Ojoj. <chuckles> No i co? No i Feng po prostu stwierdził, że on musi się napić i już nie będzie tego słuchał, no.
Nie wczuwaj się. Tak. No to poczekajmy, my sobie w tym czasie odcedzimy kartofelki.
Czy on w ogóle poszedł spać w barze?
Tak? Już tak się uchlał. Są w ogóle jakieś eliksiry na flirty czy coś? Czy jakieś tutaj traity? Bo ja się nie znam na tym.
Jest coś takiego, jest, ale ja też się nie znam, bo wiesz, ja robię dzisiaj za eksperta, ale się nie znam.
To jest chyba tutaj.
Jest eliksir flirtu, jest, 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 jest.
No to niezłe. O. I muszę to w nim... Mogę tego w nim rzucić? W Simsach 3 się rzucało eliksirami w kogoś.
Nie.
Aha.
Nie, nie ma miotanej mikstury, jakby co.
Żałosne! My wypijemy. Dobra, to gdzie poszedł Fengolino? O, tutaj wszyscy widzę się zbierają.
Żryć. Klasyk. Nie.
O, wsadził we mnie miskę, to chyba dobrze znaczy. <laughs>
Stwierdził, że jesteśmy za chude po prostu.
Chciałabym go uwieść, ale coś tak zderpił. O. No patrz jak ci macham O! O!
O!
Czyli to gdzie...
A żona patrzy.
Gdzie żona patrzy? Nie, ona jest tam... Nie, nie ma jej tam chyba dzisiaj.
O, nie ma już jej.
Dzisiaj chyba już se poszła.
Zarąbiście.
Stwierdziła, że nikt nie chce kupić kryształów. Dobra, poszło. Kurde.
Spada.
Ale ten pasek to nie widzę, żeby się coś ruszył. O, nie, coś się zmieniło.
Nie, no.
Halo, tylko że mi uciekł z widoku. Aha, bo on se teraz...
O, no zmniejszył się ten czerwony. Jest dobrze.
Aha, bo on teraz stwierdził, że idzie do...
Ale frajer.
O, ty... O, przyszedł.
O, o. O.
O, chwila, chwila, nie widzisz tych ubrań.
Nie, nie mów, że weźmie Tofika, czy jak on się tam nazywał. Tofik to jest ta maskotka.
Nie wiem jak... Nie wiem, on się nazywa... Tofik. Tofik. Ale schowam te ubrania. O, dobra, tu. <laughs>
<laughs> Jak sprzątam w domu.
No bo nie mam innego pokoju, bo ja w ogóle... O, widzę, że tego domu to nie pomalowałam.
Ojej.
Ale... O, jeszcze dachu też widzę nie zmieni.
Co to jest?
No to jest ten dom.
Co to jest?
<laughs> Jestem budowniczy. Jestem dobra w te klocki, ale w ogóle przed nimi korzysta z kompa. Halo, a ja tutaj przecież wirusy piszę na tym komputerze i zarabiam na tym.
O. No. No typku.
<gasps> A to zostanie najlepszymi przyjaciółmi, to dobrze wpłynie czy źle?
A spróbuj. W sumie już gorzej być nie może, jakby co.
To na wszelki wypadek zapiszę, będę cofać.
2 hours later.
Dobra, wracamy po raz drugi. Czyli to jest trzecie podejście, bo <laughs> najpierw było tak, że udało nam się wciągnąć Fenga do łóżka i pojechałyśmy do Selvadorady.
<laughs>
I moja gra, znaczy w sumie bardziej mój komputer stwierdził, że się wyłączy, zrobiłyśmy to jeszcze raz i mój komputer jeszcze raz postanowił nie działać, więc teraz chrzanimy to pragnienie, chrzanimy Selvadoradę i Xao uczy mnie, jak się zmienia pragnienia i będziemy się spełniać i w inny sposób życiowo. Jak się zmienia.
Dokładnie. No więc gwiazdka.
I to tyle.
Tak, <laughs> wybierasz teraz sobie nową aspirację.
To co by jej wybrać? Jakieś sugestie?
Ja bym coś takiego, co by pasowało do jej osobowości, wybrała. No ona jest, no,
Jest infantylna, głupia <laughs> i romantyczka.
może dewiację i tą złośliwość.
O, gdzie to, gdzie to?
No, masz na dole już, masz, no.
O, jestem! <laughs>
<laughs>
Wcielenie złośliwości?
To ja bym to zrobiła.
Nie, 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 nie. Ty masz przyjść tutaj, Feng. Nie, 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 nie.
Dokładnie.
Nie, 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 nie bawimy się.
Ty masz tutaj dojść.
Przyjdź tutaj.
Ty masz tutaj dojść. Dojść.
<laughs>
<clears throat>
Niech się kochają gołąbeczki. To co, teraz od razu sprawdzamy, czy jest w ciąży?
No jak nie jedziemy na wakacje, to chyba nie ma sensu.
To sprawdzamy.
I co? Co?
Bo jak nie, to chyba znowu próbujemy, nie?
No Jezu, nie wiem, tak wypada. Ja chcę od razu jeść.
Normalnie.
O Jeza, dwoje!
Jest!
Pochwalisz mu się? Jego żonie?
<laughs> Ty, bez kitu można, bo tam trzeba sobie wrogów narobić.
<laughs> Zadzwońmy do żony.
A no, z kimś trzeba mieć wrogów, nie?
Mogę jej powiedzieć, że mamy dziecko? Ej, czekaj.
No tam wiesz, to chyba się nie da, chyba on by musiał to powiedzieć, ale ja można, wiesz, jej tam podokuczać.
Czekaj, ja mam plan. Przywitam ją. Zostań, nie, zostań w tym... Zostań w tym pokoju.
Zaprosiłem do środka i wiesz, na jej oczach coś tam, coś tam.
No właśnie chcę. To jest, to chyba co, to jakieś tam po prostu, żeby... O, dobra, ona sobie po prostu weszła.
Tak, tak dokładnie się stało.
Tak.
No, no.
Zareaguje jakkolwiek.
Zobaczymy. Bo ta zazdrość tutaj... Halo?
<laughs> Kiedy komputer jest ważniejszy.
O, czekaj, chyba opóźniony zapłon.
O.
<laughs> Facepalm.
<laughs> Ktoś jej napisał na Facebooku, stara, odwróć się.
<laughs> O!
Ale w ogóle ta... <laughs> Ej, ten co w ogóle poszedł... O, wstał? Coś się będzie działo?
To jest dziwne, co ta O! Po pysku dostał.
Myślałam, że to on jej da w mordę, jak mam... <laughs> Jaki zadowolony. O, może on to lubi jak ją bije, nie?
Może tak właśnie u nich w domu jest.
<laughs> On lubi taki BDSM. To co, mogę teraz cię poprosić, tak jak w trójeczce, żeby zerwał z tym? O, jest poproś, zostanie chłopakiem.
Bo można mieć kilku, wiesz, chłopaków i tak dalej.
Można mieć... Uuu. To jest akurat bardzo normalne w dzisiejszych czasach, ale mogę go...
<laughs> No, no tutaj się tego, no tego się nie da.
Oj, nie mogę się oświadczyć bez związku małżeństwa.
Ale wydaje mi się, że powinno tam być coś takiego.
Ej, jest to...
Pan jeszcze po pysku.
<laughs> A ten w ogóle nieprzejęty gada ze mną.
Ojej.
Ej, znowu to mu w mordę? A my teraz rozmawiamy, halo, kobieto. <gasps>
Co? Co tu się wydarzyło?
Czemu on ją w ogóle na moich oczach całuje, a ja w ogóle nie reaguję? <laughs>
Weź tej babie daj po mordzie też.
Mogę?
Ona nas lubi w ogóle, jest neutralna.
O właśnie, bo ja powinnam być dla niej... Co to za plama? Dawaj, o. Haha, sikałaś się w majtki, dlatego pstryknęłam cię w nos. Haha. Podłe. Wykrzycz... Ej, puszcza całus? Jej puścił całusa! Ej, on jest...
O, to szuja, nie?
Ej, przynajmniej będą jego geny. Spróbuj uspokoić, nie?
No, geny szui.
<laughs> A nie no, bo w ogóle co to jest? Zdradził ją ze mną, po czym... A, musimy iść chyba coś zjeść. I w ogóle bierze do niej puszczę. Ej, oni w ogóle flirtują ze sobą, tak na legalu. Niby wściekła, ale ten...
Nie?
Nawet nie wiedziałam, że Simowie mogą psuć pralkę.
No, no nie no, co ona Aha.
A chyba nastawia mi pranie po prostu. O, widzisz, oglądaj pranie. Dzięki, stara. Dziś...
O Jezu, ale te pralki są takie głupie w ogóle.
O. Czemu?
Nie, nienawidzę tego, no daj spokój. No patrz w ogóle, jak to wygląda.
Widzę pian.
<laughs> Pralka na pralce stoi.
Na suszarce! Wypraszam sobie, patrz bąbelki.
Ej, w ogóle my sobie teraz gadamy tak po prostu, na chillkę sobie w ogóle wcinam bułkę.
Fantastycznie. Aha.
Po co stać, wiesz, przy telewizorze, jak można gadać przy odpalonej pralce, nie?
Tak jakby się nic nie stało.
<laughs> Prawie to samo.
W kiblu i w ogóle z żoną naszego faceta.
Który w ogóle zdradza nas ze swoją żoną.
<laughs> To ma sens. To skomplikowane.
Masę. <laughs> Tak sobie ustawię na Facebooku. Wypłaczmy się pod kołdrą. Wygląda bardziej, jakby się tam sobą zajmowała, nie? <laughs> O nie, właśnie nie ma Tofika, co ona tam z tam Tofikiem robiła, Jezu.
No właśnie.
Uwolnić Tofika, hashtag uwolnić Tofika.
<laughs> Wyjmij tego tofika.
Biedny Tofik, on przeżywa katuszy w tym domostwie. W ogóle teraz widzę, że nie mam żadnych świateł w tym domu.
No. No właśnie, to tak ciemne jest jak w dupie.
No bo może ja tak lubię, tak? Zabronisz mi? A, w ogóle widzę się z prędkością światła odpalają rzeczy.
O. Za dużo rzeczy jest w ogóle.
No bo mam prawie wszystkie dodatki, tak? Elo.
No ja biedak, to nie uświadczyłam czegoś takiego.
O, patrz. O, jak jasno.
O.
To wiem, że to są...
Lub.
Jedyne co, to wiem, że to są najlepsze światła, bo oglądam Lil Simi i ona mówi, że te światła są dobre. I w sumie są, bo tak nawet wyglądają normalnie, że mogłybyś mieć faktycznie takie w domu.
Mhm.
A nie jakieś, kurde, jak są te lampy jakieś takie...
No.
O, tak to totalnie miałabym w domu, albo to tak, to, <laughs> co tak se wstawię w drzwiach.
Tak. Co za badziewie w ogóle.
O jak jasno.
Tak, takie coś. Mhm.
Tak mi dobrze, tak mi rób, tak mi jasno.
<laughs>
O, ja włączyłam telewizor, ale jestem bystra. Poglądamy. Nigdy nie oglądałam tutaj telewizji.
Ja też nie.
Te dzieci spadną z A, bo ona wyłączyła pewnie.
Poglądane.
<laughs> Miałam takie dobra scena w tym filmie.
<laughs> Najlepsza, po prostu nic nie ma.
No i super. Martyna przyłapała miłość swojego życia na flirtowaniu z kimś innym, tylko że wiesz, że miłość twojego życia ma żonę.
<laughs> No właśnie.
<laughs> Aha.
Zdaje się, że coś bardzo się przygnębiło.
<laughs> Nie.
Co to mogło być?
Dobra, idzie. <laughs> Pewnie jeszcze przyjdę, on będzie na moich oczach całować żonę, tak żebym się poczuła lepiej. Jak dalej potoczy się ta porywająca historia, dowiecie się w następnym odcinku. Dlatego też się nie żegnamy, bo żeśmy dalej nagrywały i ja tak po prostu stwierdziłam, tu se utnę, także do ziemniaczenia, siema elo, wpadajcie na naszego wspólnego Facebooka i do czegoś następnego. Kiedy życie daje... Nie, no dobra, nie mogę tak. Do ziemniaczenia! I od razu lepiej. W kość, zbiera w tobie złość, obejrzy se ziemniaka, zabawna z niej pokraka i mówi o sobie w trzeciej osobie i nie umie rymować, ale serio jest zabawna, więc polecam ją obczaić, w sensie mnie. <laughs>